Cześć. Pamiętacie gościa o niku Rollo? Inaczej mówiąc Rollo Scout albo Rollo Scout, jak to zwał, tak zwał. Tak, oczywiście, on to dzisiaj będzie bohaterem tego odcinka i jego mała pszczółka, chyba ulubiona jest na chwilę obecną, pszczółeczka o wdzięcznej nazwie T49. No, jest taki mały brzydal, który robi za, no, w sumie skauta, ale jednocześnie jest obdarzony przepotężnym pierdyknięciem. Zobaczcie, pierwszy chętny się napatoczył, ale niestety 13-90 był zbyt szybki, bardzo, bardzo manewrował i przez to nic nie wyszło. Nie wyszło z tego, żeby tutaj kolega cośkolwiek mógł go lekko skubnąć. Oczywiście T49 jest takim dziwnym skautem, ze względu na to, że tak jak powiedziałem, walnięcie straszne, natomiast jeśli chodzi o kwestię mobilności, to też jest tak sobie średnio. Tak się zastanawiam właśnie w tym momencie, dlaczego nagle mi tak wszystko tutaj zwalnia, tak jakby delikatnie nie wyrabiał komp, ale to chyba nie jest kwestia tego. Widzę, że Rollo miał 20 FPS-ów w pewnym momencie. No to rzeczywiście jest tutaj kiepściunio, kiepściunio, coś tutaj ten twój sprzęt nie bardzo chyba wyrabiał. Jak widać, jeszcze dodatkowo kropeczka z pingiem też od czasu do czasu się zapala, dlatego też widać, że trochę tutaj ci te pakiety giną. Dobra, jedna strona, a za chwileczkę druga. No oczywiście tak powinno się grać tego typu pojazdem. No i dobra, jest to tutaj ktoś nie na górce, jakiej górce? <clears throat> Na linii 1. Pojawi się jakiś tutaj przeciwnik, którego będzie można... O, jest! JG Pantera. Na chwilę obecną widzę, że tutaj kolega ma założone... Wejdzie. Wejdzie. Jeszcze czeka. Zaświecił się i nie strzelił. O dziwo. No i nie trafione. Dobra, zobaczmy w ogóle, jakie ma tutaj pociski założone. Tutaj ma kumulaki dwie sztuki, 8 i 19 chyba. Nie, dwa już wystrzelił. Czyli 20 pocisków HE, T32. Obraca się. I dostanie z HE za 307. No, rzeczywiście go trochę musiało zaboleć. Nie wiem, jak teraz wygląda kwestia tego, jak bardzo po takim uderzeniu, po takim walnięciu z HEK padają moduły i padają załoganci, ale na pewno go to musiało troszeczkę podłechtać i zaboleć. Jest T32, a zostało mu już na tyle mało HP, że raczej to będzie koniec. Oczywiście.
Bardzo dobrze, 4 do 4, na razie nie jest źle. Jeżeli się sytuacja wyrównuje, 5 do 4 jest całkiem nieźle. Jeżeli sytuacja jest wyrównana, jeżeli jedziemy i tylko i nie martwimy się o to, że nagle pół naszego teamu wyparowywuje, no to już jest w miarę przyzwoicie. Ale tamten 1390 zaczyna tutaj szaleć. Na samym początku tutaj Rollo próbował i jest, padnie jeszcze dodatkowo T54-1, czyli dziewiąty tier został trafiony w tył, dodatkowo jeszcze podpała i dzięki temu wykończony. No, to jest właśnie domena pojazdów amerykańskich, trafione w tył nawet z HEK, one tam nie mają żadnego pancerza, dodatkowo się podpalają, dlatego też fajnie się je w ten sposób załatwia. 7 do 8 jest, what the fuck, dobra. 872, pięknie mu wygarnął tutaj z grubej rury. No ale cóż, sam przy okazji też przyjął i zostało już mu bez mała połowa HP. Dodatkowo teraz tutaj się robi coraz mniej ciekawie, 7 do 8 i trzeba będzie teraz to jakoś zacząć ogarniać. JG Pantera dwójka tutaj będzie kombinować, ładne oddalenie, przeładowanie. Nie trafił! No, bez mała było w pełni skupione i nic, kompletnie, 0, 0, nic mu się nie udało. Dobra, teraz przytrzymanie JG Pantery. Gorzej, że jeżeli mu teraz wygarnie, no dobrze, ktoś jeszcze go dokończył, te 34, 10 do 10 jest nieźle. Jest nieźle. Można powiedzieć, że sytuacja opanowana. Jeżeli by Rollo wygarnął tej JG Panterze, to jednocześnie sam by oberwał i to byłoby nieciekawe dla niego, ponieważ załatwiłby się odrobinę swoimi własnymi pociskami. Ładnie. Szkoda tylko tyle, że FV207 jeszcze w międzyczasie wykańcza naszego IS-6. To jest dobry pojazd, który tutaj dużo mógłby się namieszać. No i co im zostało? T28H, TC i jeszcze Super Pers, który wykańcza w tym momencie naszego Super Persa. No i Lorka dodatkowo jeszcze Su-152. No i tak jak powiedziałem, było nieźle, a robi się jak zwykle. Kurczę, blade, tak ładnie wymierzony strzał i oczywiście poleciał sobie w kartofelki. Tutaj są dwie arty. No i może być nieciekawie, ze względu na to, że któraś zawsze może mu wygarnąć. Jeszcze przeładowanie, to przeładowanie na tym pojeździe jest koszmarne. Co z tego, że on ma wygar, co z tego, że on tutaj potrafi coś zrobić, potrafi fajnie uderzyć, skoro to przeładowanie mnie O ja cię!
Sam będzie robił. Jeszcze Lorka go trafia. Zostało 131 HP i Super Pers, który... Nie, a Super Pers albo Tedek, ten, którego można zdobyć, wjeżdża w tym momencie na bazę i zaczyna kapować. A, jeszcze nawet nie. No nic. Sam na pięciu jest pięknie. W tym momencie w pełnym biegu, o dziwo trafiony. Nawet się sam zdziwił. Jest Super Pers. Trzeba uciekać jak najbardziej, jak najszybciej przed nim, ze względu na to, że no, nie ma co tutaj się w tym momencie czaić, nie ma co tutaj kombinować. Trzeba spierdzielać, jak to mówią grzecznie i ładnie. Jest Super Pers. I ta lufa teraz przeszkadza. Jest! Ładnie! Ładnie! Bomb Knight został zniszczony. I to bardzo dobrze ze względu na to, że zostało 3 arty oraz ten Tedek, który jest no, na ogryzku, bo on tam już został lekko... Tak, wszyscy są na jeden strzał, no tylko tyle, że trzeba jeszcze trafiać. No jak widzieliście, ten pojazd ze 100 metrów czy z 50 metrów na połowie skupienia nie trafił, a za drugim razem w pełnym biegu nagle trafił. To jest właśnie cała magia. Dobra, nie został wyświecony, to jest najlepsze. Dobra, w tym momencie jest pięknie. Za jednym strzałem załatwiony. No i teraz zostaje to, co najgorsze, ze względu na to, że artylerie mogą trafić tylko splashem i go wykończyć. To są ósemki, więc artylerie oprócz lorki mają jakiegoś tam splasha i nawet jest nieźle. Dobra. 8 pocisków HE i 2 pociski kumulacyjne, tak? Dokładnie? Dokładnie. No jak na ten pojazd to naprawdę już dużo wystrzelił w tej bitwie. No i teraz tak, gdzie jedzie? Gdzie ty, Rollo, jedziesz? Prawdopodobnie chcę wykończyć najpierw te artylerie, które są tutaj z tyłu. Nie tak, żeby... O tak, no jasne. Black Prince pokazuje, żeby wjechać na bazę, ale kapowanie bazy w tym trybie jest dosyć długie. Jest ładnie FV! Uda się go wykończyć? Jest! 430 i wykończony. 13 fragów po stronie drużyny Rolla, czyli jeszcze zostało dwóch do zniszczenia. Virtuoso. Co to jest Virtuoso? Jest jeszcze Lorka. Kurczę! Dobra, wykończona ładnie. I 63 HP zostało Rollo. Udało się tak naprawdę... <laughs> Prawie, tak, jasne, prawie. No, udało się, bo ta Lorka rzeczywiście mogła tutaj namieszać. Lorka jest szybką artą i w trybie TD Mode spokojnie może tutaj rzeczywiście namieszać. No i dobra, został jeszcze chyba tylko GW Tiger P.
No i trzeba teraz objechać. Zobaczcie, ponad 70 km na godzinę zasuwa sobie tutaj ładnie. I dzięki temu zamiast wjechać, tak jak normalnie każdy pojechał, najkrótszą drogą, to nie. Objedzie sobie tutaj, zanim arta się obróci, zanim tutaj, o jest GW, patrzcie, stanął sobie w tym miejscu, podjazd blisko, pięknie, 440 HP na koniec, wykończony, załatwiony. Easy, spokojnie, oczywiście, że tak. No i bardzo dobrze, że to easy mu się tutaj bardzo przydało. Okej. No i teraz tak. Co tutaj kolega Rollo zrobił? Dostał M-kę. Dostał medal Kołonowa, został sam na 5, dostał medal Pascucciego, czyli zniszczył 3 arty, dostał duży kaliber, zaraz zobaczymy, za ile ten duży kaliber był, jak też i specjalista. No powiem szczerze, że należało się mu tutaj rzeczywiście do dobrej bitwy, bo tak mówię, ten pojazd nie jest taki łatwy do gry. Ten pojazd nie jest taki przyjemny, ze względu na to właśnie strasznie długi reload, jak też i kosmiczne, jeśli chodzi o skupianie. Duży kaliber, 4129 tylko, no ale powiem szczerze, porównując do reszty teamu, no to jest aż. Z drugiej strony Super Pers też Bomb Knight, którego tutaj kolega zniszczył, 3000 prawie 200, to też całkiem przyzwoicie. No i zobaczmy teraz, jak wychodzi, jeśli chodzi o koszty. 15 strzałów. Aha. 4129 i dystans pokonany 5 km, 9 minut 36 sekund. Koszt amunicji 78 tysięcy. Czyli to są ta amunicja premium, bo tutaj możemy mieć kumulaki, ale możemy mieć też amunicję premium, która będzie miała obrażenia, znaczy obrażenia, penetrację chyba, nie pamiętam, 2 czy 8 większą i dzięki temu coś tam więcej można zrobić, ale koszt jest rzeczywiście potężny. 46 tysięcy na minusie. No cóż, tak to już bywa z graniem tego typu lolkami. A, lolkami. Lolkami to Rollo grał bardzo często na przykład... Czekajcie, czym on grał? Jakimś też lolkiem, którym zawsze był na minusie, no ale cóż, tak to już bywa w graniu tego typu pojazdami. 2374 expa, więc całkiem przyzwoicie. No i dobrze, i o to właśnie chodziło. Ta bitwa była w pewnym momencie już skazana na porażkę. Sam jeden z przeładowaniem prawie 19 sekund i zniszczył wszystkich przeciwników, w tym na przykład takiego trudnego przeciwnika jak Super Persa typu TDK, czekajcie, który to był? T28 Koncept, tak dokładnie. No ale ten T28 Koncept zrobił 795 damage'u. No nic, warto było zobaczyć, jak tutaj można pograć tego typu pojazdem i jak można czerpać z tego frajdę. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.